Drugie miejsce Mistrzostw Polski Rugby 7. Zapraszamy, Wenol Atomówki.
Dzisiaj odbył się turniej w Rudzie Śląskiej. Zagrałyśmy z takimi drużynami jak Arka Gdynia, Juvenia Kraków, Diablica Ruda Śląska i uległyśmy w finale Arce Gdynia.
Było bardzo intensywnie, ale pozytywnie.
Coś więcej.
Okej. Najlepszy mecz rozegrałyśmy z Juvenią, ponieważ pokazałyśmy najwięcej swoich umiejętności.
Najgorszy mecz był finałowy, bo przegrałyśmy.